Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym odcinku nagram, nagram dla was hashtag siódmym odcinku Vloga Kaliskiego z Rozmarka. Jak widzicie, tutaj jest bardzo ładny rozmarek, bardzo ładna zieleń, piękne krzaki. A tutaj obok Rozmarka jest Bank Pekao Polska, czyli Bank Polski, tam gdzie można wypłacać dużo pieniędzy. Jaka ładna polska zieleń, fajne ławki. Tutaj ostatnio kiedyś był koncert z okazji e, obchodów na Dnia Prezydenta. Miał zostać nim Komorowski, a został nim Andrzej Duda niestety. Ale taki zbieg okoliczności, że była taka ciekawostka o prezydencie Dudzie teraz, że on wspomaga Ukrainę, żebyśmy mogli żyć w całkiem normalnym świecie, więc brońmy się, Ukraino. Teraz, dobra, propos tego, teraz wam pokażę, tutaj jest tam taki szlaban, gdzie można opuszczać i spuszczać i jak samochody jadą, to ten szlaban się podnosi. O tam, widzicie, przy tym bankomacie. Tu jest wejście do bankomatu z tyłu. Wejście jest z przodu, a tutaj można zobaczyć okna. Tylko że bank dzisiaj jest zamknięty w soboty i w niedzielę, ale pokazuję wam tylko tak dla przykładu, żebyście wiedzieli, że bank Pekao Polski jest otwarty tylko od poniedziałku do piątku, jeżeli chcemy pobrać jakieś pieniądze z konta na jedzenie albo różne takie rzeczy. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Polecam wam tutaj zajrzeć, bo to jest bardzo ładna miejscowość. Ładne samochody w bardzo dobrych, okazjonalnych cenach. Tutaj jeszcze są, jak widzicie, podejdę trochę bliżej, karmniki dla ptaków, gdzie można dawać ptakom trochę ziarna i słoninki, żeby były głodne. Powiedzenie jest takie: dajmy czasu trochę ptaszkom, żeby odpoczęły od słoninki, czy jakoś tak to brzmiało. Niedługo zobaczycie, będzie tutaj jeszcze lepsza polska zieleń, jak tylko będzie lepsza wiosna. Tam jest garaż. Można wprowadzić samochody do garażu. Jest biały, czerwony, kolejny biały, czerwony, srebrny, czarny i srebrne, różne kolory, kolory do wyboru, do koloru. Tutaj jeszcze mamy dwa akumulatory, gdzie nagrzewają ciepło od bankomatu. Tutaj, jak widzimy, idzie piesek na spacerek. O tam. To się trochę oddalę. Jak widzicie, tutaj jest ładna polska zieleń i polecam wam tutaj zajrzeć, bo jest naprawdę bardzo ładnie.
Poczekamy za chwilkę, jak przejdzie, dajmy mu przejść. No i gotowe. Teraz pokażę wam jeszcze tutaj taki karmnik dla ptaków i jak widzieliście, i tam jest bezpieczeństwo, żeby, niebezpieczeństwo, żeby oddalić samochody od strefy zagrożenia. Tamten czerwony, tamten biały napis. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój bardzo fajny filmik w hashtag siódmym odcinku o vlogu kaliskim, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale. No i co, ja wam nie przedłużam dalej czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć.